Cześć, cześć, cześć! Dzisiaj chciałam Wam pokazać recenzję książeczki pana Macieja Torebko i są to Ręce Boga od wydawnictwa Initium z premierą 22 styczeń 2024. I zawsze mają takie charakterystyczne wydanie z takim samym drukiem i z taką samą wielkością, które są ciut mniejsze i ciut krótsze od innych książek, ale u nich zawsze jest to jeden rozmiar, więc to na jeden wielki plus. Ich książeczki to po prostu stoją mnie w jednym wielkim rzędzie i co do milimetra można je mierzyć. <laughs> Także tutaj jest no, naprawdę fantastyczne. I słuchajcie, jak gdybym nie wiedziała, że to debiut, to po prostu bym w ogóle tę książkę za ten debiut nie brała. Naprawdę. Fabuła jest prawie świetnie przedstawiona. Mówię prawie, bo tylko jedna rzecz mi tu trochę wadziła. No bo kiedy zaczął się nowy rozdział, to ja nie wiedziałam początkowo czego i kogo on dotyczył. Wiecie, niby akcja działa się dalej, ale ja jakoś tak trochę gubiłam wątek, bo nieraz wydarzenia tyczyły się innej osoby, a ja po prostu tego nie zauważyłam i późniejsza historia mi się trochę myliła. Ale poza tym to naprawdę jest świetny kryminał. Autor poruszył tutaj wątek Boga i postępowania nagannego stosowanego według wydarzeń z Biblii. Wiecie, morderca z czystą przyjemnością odtwarzał najgorsze zbrodnie i pisarz bardzo dokładnie je opisywał. Zresztą już z początku książki w ogóle zauważymy, że osoba, z którą przyjdzie się zmierzyć wymiarem sprawiedliwości, jest chora psychicznie. Słuchajcie, ma obsesję na punkcie ludzkiego strachu, który go podnieca. Wiemy, że kogoś przetrzymuje i znęca się nad nim <laughs> no, w każdym z możliwych sposobów. To ogólnie ordynarny popapraniec, który nie patrzy na krzywdę cielesną i zawsze dostaje to, co chce. Tak twierdzi. I do tego doprowadza. <laughs> Naprawdę, to co robił, to po prostu budziło moje obrzydzenie i chyba zbyt mocno wyraziście sobie to wszystko wyobrażałam, bo naprawdę, kiedy czytałam książkę, po prostu nie mogłam podczas czytania nic jeść i jak ją odłożyłam, żeby zrobić małą przerwę na jedzenie, to po prostu przez jakiś czas nie jadłam. <laughs> Wstawiłam pralkę, robiłam coś innego, mówię, dobra, teraz mogę zjeść. Naprawdę. Podczas odnalezienia zwłok policja robi co może, żeby dopaść tego zwyrodnialca. Tylko czy jest tak łatwo wpaść na jego trop? No i w ogóle jak odnaleźć kogoś, komu się wydaje, że krzywdząc innych, zbawia w ten sposób świat, żeby był piękny. Naprawdę. <laughs> Wspaniałe myślenie. Tylko szkoda, że w inny sposób. <laughs> Słuchajcie, książka będzie najbardziej odpowiednia dla osób, którzy lubią wulgarności. No, jest ich tu bardzo dużo. Naprawdę. Każdy, każdy tutaj chodzi zestresowany, zdenerwowany, każdy to przeklina, aż po prostu mnie samej chwilami ciśnienie skakało do góry. Mówi, no ile można. Wiecie, nawet jak czytaliśmy o miłości ojca do dziecka, to słowa, których używał, były twarde i sztywne.
Niby słodkie, ale powiem Wam, że w tak pokraczny sposób chyba od... Jeżeli macie słodki miodek, to sobie wyobraźcie, że on jest mocno gryczany i po prostu kwaśny. <laughs> I w taki sposób było to ukazane. Była ta miłość, były to zdarzenia piękne, słowa piękne, ale ukazane od tej najgorszej strony. Naprawdę. Gdy czytaliśmy na przykład o zwierzętach, to również niby w normalnym słowie były opisane, ale takim wulgarnym, wyraźnie, jakby w każdej najmniejszej postaci on widział tylko ich najgorsze cechy. Jeżeli zatem lubisz kryminał w delikatniejszym wydaniu, to no, czeka cię po prostu wielka niespodzianka. Wiecie, niektórzy lubią takie książki, lubią właśnie dużo przekleństw, takie ordynarne, takie jak ktoś idzie i komuś tam ślina cieknie albo ręką wyciera tą całą ślinę w bluzkę czy coś i ona spada sobie dalej. <laughs> No przy jedzeniu się tego nie da. Ja nigdy nie jem, kiedy czytam książki. Bywa tak, że po prostu jeżeli są jakieś mega smaczne przepisy na ciasteczka, jak teraz niedawno właśnie recenzowałam grubszą sprawę, to po prostu mówię, dobra, położyłam książkę, musiałam sobie zjeść to ciasteczko, bo nie mogłam wytrzymać. Ale w tej książce nie będziecie nic jeść. <laughs> Naprawdę. Pod tym względem ona jest taka mega, bo wiecie, macie wielkie napięcie, jesteście ciekawi, co się będzie działo dalej, jak ten popapraniec dalej wyruszy i czemu on w ogóle takie rzeczy robi. I to, żeby było śmieszniej, Biblia, piękna sprawa i te najgorsze rzeczy, które on wybiera. Naprawdę, to były wszystkie najgorsze rzeczy, które on wybierał, bo wydawało mu się, jak widzicie, że jest Bogiem. Naprawdę. No niektórym się to wydaje. Tylko może nie w taki sposób, jak on podchodził. Totalnie odwrócił wszystko do góry nogami. Także jeżeli jesteście ciekawi tego kryminału, to trzymajcie się ręcami i nogami i nie myślcie, tylko czytajcie, żebyście później mogli zjeść obiad, kolację czy cokolwiek innego. <laughs> Ale pod tym względem książka świetna, bo utrzymał taki ten równy rytm, że wiecie, jak już była zła i była niedobra, to ona była taka sama do końca książki. Nie to, że nagle stała się o jakieś tam miłe chwile uniesienia i nie wiadomo co pięknego i później dalej. Bo to by w ogóle nie przeszło. Także jeżeli już jest coś ostrego, to już nie będzie ostre do końca i tu ostre do końca było. Naprawdę, do samego końca. Zatem jeżeli macie ochotę na mięsisty kryminał, twardy i mięsisty kryminał, <laughs> to możecie z pewnością właśnie po tę książkę sięgnąć, bo się nie zawiedziecie. Nie ma takiej opcji. <laughs> Żegnam się z Wami i do usłyszenia. Pa, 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 pa.